Eee, ja na pewno tak nie umiem, nie, brak mi talentu, no co? Gdzie to musi być drogie wszystko? Gdzie ja na pewno tak nie będę malować? A te kursy są tak drogie, niczego się w nich nie nauczę. Hmm. I powiem Ci jedno. Na pewno się nie nauczysz, jeżeli sama tego nie będziesz chciała. Kursy to nie wszystko. Musisz też jeszcze chcieć. I niestety nie ma tu miejsca. E, nie mam czasu, mam rodzinę, mam dziecko, pracę. Masz czas. Jak się bardzo postarasz i bardzo chcesz, znajdziesz go. Może nie tyle, jakbyś siedziała w domu, ale znajdziesz. Zostań ze mną, a pokażę Ci, jak w prosty i łatwy sposób. No, nie wszystkie zdobienia, dobra, nie oszukujmy się, nie wszystkie zdobienia są proste i łatwe, ale da się nauczyć poprzez pracę i nie wydając tysięcy na szkolenia. Ja korzystałam tylko z kursów online. Nie byłam na żadnym szkoleniu stacjonarnym. Jednakże poświęciłam temu kupę, kupę godzin. No to co? Zaczynajmy, zostań ze mną, a będę nagrywać dla Ciebie filmiki o produktach, o pędzelkach, o zdobieniach. Fajnie by było, jakbyś skomentował, skomentowała, które z tych zdobień chciałbyś zobaczyć. Postaram się je nagrać jak najszybciej, jak tylko dorobię się statywu. <laughs>